Na sportowo. Na sportowo. Podsumowanie sportowych wydarzeń minionego tygodnia. W każdy poniedziałek po 20:15 zaprasza Darek Machowski.
W programie Na Sportowo po raz kolejny piłka nożna. Była klasa B, z tego co pamiętam jeszcze, kiedy rozmawialiśmy w czerwcu bodajże tego roku. Przypomnijmy, mamy rok 2014, w tej chwili listopad, a teraz się już całkowicie zmieniło, bo mamy klasę A. Moim gościem jest Jacek Krulik. Witam ciebie serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Jacku, jak dobrze pamiętam z naszej ostatniej rozmowy, jesteś grającym trenerem i cały czas piłkarzem Unii Skierniewice.
Tak, zgadza się. Jeszcze troszeczkę się ruszam, a zarazem jestem trenerem seniorów Unii Skierniewice i też rocznika młodszych dzieciaków 2-7, 2-10 Unii Skierniewice. No i co, no bawimy się troszeczkę w tą piłkę, fajnie to na razie wygląda. I wszystko jest tak, jak powinno być. No.
Jesteś trenerem, powiedziałeś, seniorów Unii Skierniewice, czyli ja rozumiem, że ta drużyna, która w tej chwili jest na czele tabeli, za chwilę może więcej o tych meczach powiemy, to również trenujesz chłopaków?
Tak, trenuję chłopaków i jak na razie wychodzi nam to całkiem, całkiem nieźle. Zbieramy się na te treningi mimo różnych swoich obowiązków. Staramy się systematycznie robić różne rzeczy, które pomagają nam później przygotować się do meczu. No na razie jak najbardziej to zdaje egzamin, co widać po wynikach, jak do tej pory osiągnęliśmy.
Powiedziałeś, że troszeczkę się ruszasz. Ty grasz na obronie, ale chyba tak skutecznie. Słuchaj, że drużyny, z którymi graliście teraz w tej pierwszej, prawda, w tym pierwszym sezonie takim jesiennym, no w zasadzie miały bardzo rzadko szansę, żeby w ogóle pokonać bramkarza, bo obiecałeś coś w czerwcu kibicom, słuchaczom Radia RSC. Przypomnijmy, że to nie były takie obiecanki, bo kończyliście klasę B, powiedziałeś, że wychodzicie do klasy A i co się stało dalej? Może byś opowiedział, przecież jesteśmy już w zasadzie, macie 13 meczów skończonych, tak, w tej chwili. Plan w 100% czy w 150% został wykonany?
Tak jak rozmawialiśmy, Darku, w czerwcu, jak się spotkaliśmy, że naszym celem oczywiście było ogranie tej klasy B, ale także pamiętam, że mówiłem, że chcemy awansować dalej, czyli także grać o mistrzostwo tej klasy A. Na półmetku rozgrywek wygląda to bardzo dobrze. Nie przegraliśmy żadnego z 13 meczów, odnieśliśmy 3 remisy, resztę to były zwycięstwa. Naprawdę stworzyliśmy fajny, fajny zespół. Tutaj jakby starsi koledzy, którzy już troszeczkę w piłkę pograli, z tą młodzieżą, która dopiero wchodzi do tego naszego zespołu. I stworzyliśmy naprawdę fajny zespół, który się bardzo rozumie ze sobą i tak jak mówię, no, będziemy starali się też w tej drugiej rundzie podtrzymać to wszystko i bez problemu awansować do tej klasy okręgowej, bo taki jest nasz cel teraz i taki był nasz cel przed rozgrywkami A-klasy, nie ukrywajmy.
Cel rzeczywiście został osiągnięty, przed wami runda wiosenna, ale no wiadomo, że taktyki może nie będziecie zdradzali. Przygotowanie fizyczne to jest jedna rzecz, jeśli chodzi o drużynę, bo sami wiecie, ile czasami trzeba potu wylać, kiedy gracie z drużyną przeciwną, ale chyba to, co wygrywa cały czas z tymi drużynami, jak ja patrzę w tej chwili na tabelę, jesteście na miejscu pierwszym, 33 punkty nad drugim Zrywem Wygoda, to jest przewaga w tej chwili 7 punktów, Miedniewiczanka, Miedniewice to już jest rzeczywiście 10 punktów różnicy. To chyba taktyka po prostu, ustawienie tego meczu, rozpoznanie drużyny przeciwnej, do której jedziecie albo oni do was przyjeżdżają, sprawia to, że wygrywacie mecze.
Mecze wbrew pozorom nie są takie łatwe, dlatego że każda z drużyn po prostu nastawia się na to, żeby nas ograć. Po prostu no, chcą bardzo z nami wygrać, mobilizują się w każdym meczu. I nie są to naprawdę łatwe mecze. Jak na razie nam to doskonale wychodzi, ogrywamy wszystko, tak jak mówię, nie przegraliśmy żadnego meczu i będziemy chcieli tą pasę jakby kontynuować. Zobaczymy, chcemy, nie będę teraz zdradzał, ale chcemy też w tej przerwie między rundami, jesteśmy zainteresowani pozyskaniem dwóch zawodników na pewno, którym się bacznie przyglądaliśmy, bądź trzech. I myślę, że na razie jak na ten pułap tej A-klasy w zupełności nam to wystarczy. Oczywiście będą to jak najbardziej wzmocnienia tej naszej drużyny. Czy to się uda, czy uda nam się tych chłopaków pozyskać? Myślę, że najbliższy czas pokaże, bo już zaczniemy w tym kierunku jakby iść, żeby ich po prostu do siebie ściągnąć.
Rozumiem, że nie będziesz zdradzał, czy to będzie obrona, czy to będzie atak, czy to będzie pomoc, czy bramkarz i tak dalej, żeby, prawda, w tym momencie być może rywale, którzy słuchają nas, żeby po prostu nie wiedzieli, ale wracając jeszcze do tych meczów, wy jesteście na miejscu pierwszym, przypomnijmy, to jest pierwsze miejsce, 33 punkty rundy jesiennej, ale myślę, że tak na przykład czy Zryw Wygoda, czy GLKS Wołucza, czy Manhattan Nowy Kawęczyn, tak, LKS Grabice są to drużyny, które macie pewnie jakoś już w głowie rozpracowane, bo się z nimi spotykaliście. Tak więc będziecie pewnie mogli się czegoś spodziewać na rundę wiosenną i być może nie będzie to dużym zaskoczeniem dla was. A poza tym 10 punktów nad drużyną trzecią w tej chwili tabeli, bo to, co powiedziałeś, dwie drużyny wchodzą, później oczywiście wychodzą z klasy A, idziecie dalej, no to zawsze to jest jakaś taka przewaga, że nawet gdyby się miało gdzieś tam, prawda, komuś coś potknąć, jakaś bramka, którą mielibyście stracić, to jednak jest to, no nie ukrywajmy, duży zapas.
Tak, ale my nie będziemy patrzyli na punktację w tabeli, będziemy grali swoje. I tak jak pierwszą rundę bez porażki, wiadomo, może się zdarzyć jakaś wpadka, może być słabszy dzień. Ale myślę, że to wszystko będzie szło jeszcze bardziej do przodu i myślę, że będziemy mocniejsi w następnej rundzie. Także mogę tutaj powiedzieć, że będziemy starali się ograć wszystkich. No. Czy to wyjdzie, zobaczymy. Ja mam nadzieję, że tak, że będziemy jeszcze bardziej mocniejsi niż w tej rundzie, co byliśmy. Tak szczerze byśmy chcieli to nie walczyć z jakimiś tam punktami, z przewagą do jakby ostatnich meczów, tylko po prostu już byśmy chcieli, żeby ten spokój nastąpił wcześniej.
Czyli jednym słowem, no, będziemy się mobilizowali od pierwszego meczu, żeby wszystko wygrywać. Ile punktów się uda zdobyć, zobaczymy, czas pokaże. Jak się przygotujemy do rundy, tak pewnie będziemy grali. No. Myślę, że będziemy grali dobrze. No.
No i z tego co słyszę, drodzy słuchacze, Jacek powiedział, rywale, nie będziecie mieli na pewno łatwo w rundzie wiosennej. Jacku, to w takim razie, skoro mówimy cały czas o drużynie, która naprawdę świetnie się ma, bo jest na pierwszym miejscu, może byś tak przypomniał teraz w rundzie jesiennej bramkarze, którzy zasłużyli sobie na to właśnie, że macie to pierwsze miejsce. Później obrona, później pomoc. Państwo tego nie widzą akurat, ale ja patrzę, że Jacek mocno myśli. Oczywiście pomoc i atak, żeby wyróżnić tych zawodników, bo ty jesteś dzisiaj u mnie gościem w Radio RSC jako przedstawiciel najlepszej drużyny rundy jesiennej klasy A grupy łódzkiej, prawda? Żeby przedstawić z imienia i z nazwiska chłopaków, którzy właśnie walczą na boisku raz w Skierniewicach, raz na wyjeździe.
Tak, przede wszystkim chciałem tutaj podziękować całej drużynie, bo cała drużyna walczy o ten sukces końcowy. I tak jak mówię, jeżeli jest jeden walczy za drugiego, jest kolektyw w drużynie, to i przychodzą te same wyniki. Natomiast tutaj jeżeli chodzi o naszą siłę ofensywną, to różnie się to rozkładało. Nie mieliśmy jakiegoś takiego typowego lidera strzelców, aczkolwiek w tej rundzie najwięcej bramek strzelił Łukasz Winciorek. Też dużo bramek nastrzelał Bartosz Bolek, a resztę dzieliliśmy się po prostu, tam po parę bramek dokładaliśmy od siebie. Jeżeli chodzi o linię pomocy, też w środku pomocy naprawdę mieliśmy zespół oparty na doświadczonych zawodnikach. Jest Tomek Grenda, Radek Krocz, tak jak mówię, Łukasz Winciorek, który grał takiego wysuniętego jakby drugiego napastnika za Bartoszem Bolkiem. Do tego jeszcze dochodził młody Blechowski. Także ten środek naprawdę mieliśmy też fajny. Jeżeli chodzi o linię, o boczne sektory boiska, o pomoc, to tutaj Mariusz Stefański, Markowski, Michał Maciesiak, Dawid Dębowski. Tutaj też jakby mieliśmy jakby pole manewru. Jeżeli chodzi o obronę, to tutaj tak, Łukasz Michalski, Jarek Fox, Marek Nagórski, Paweł Trojan, Jacek Krulik, Dawid Balkiewicz, Michał Rosiński. Także też tutaj sporo jakiegoś tam pola manewru mieliśmy ewentualnie, żeby poczynić jakieś zmiany. I oczywiście w bramce nasz doświadczony Witek Surlit z młodym chłopakiem na zmianę, który też tam zagrał w paru meczach. Także ta kadra naprawdę, jeżeli się zebraliśmy wszyscy, ta kadra była naprawdę szeroka i wiadomo, no tutaj różne rzeczy, tak jak powiedziałem w czerwcu, że no nieraz tego nie było, bo coś tam sprawy rodzinne, coś tam wypadło. Zastępował go kto inny i wywiązywał się w 100%, co po prostu pokazują wyniki, tak? Mamy najwięcej bramek strzelonych, mamy najmniej bramek straconych. Myślę, że zdania różnych kibiców były podzielone. Jedni twierdzili, że nie będzie nam tak łatwo w tej A-klasie, że możemy sobie nie dać rady. Inni twierdzili, że ogramy ją na spokojnie. Także teraz jakby dajemy na to odpowiedź kibicom, że jednak no, jesteśmy w stanie na spokojnie tą ligę ograć. I to jest nasz główny cel. I tyle. Będziemy...
Powiedziałeś kibicom, pewnie krytykom, bo to zazwyczaj krytycy tak biorą pod uwagę to, o zobaczycie, weszliście do kolejnej ligi, prawda, nie będziecie mieli łatwo, kibice, jak to mówią, z sercem trzymają za was kciuki. No ale rzeczywiście przypomnijmy słuchaczom, bronicie się naprawdę niesamowicie tym wynikiem, bo tak, wy nie mieliście w ogóle żadnej porażki.
Zgadza się, nie odnieśliśmy żadnej porażki i bardzo się z tego cieszymy. Jest to naprawdę fajna rzecz zakończyć rundę bez tego smaku tej porażki. To naprawdę dzięki tej dużej pracy, który włożył cały zespół, łącznie z nie tylko zawodnikami, ale też odgórnie z prezesami. Tutaj właśnie podziękowania też dla Pawła Trojana, dla naszego prezesa, dla Marka Nagórskiego, wiceprezesa i członka zarządu i dla całego zarządu, że zostało to oczywiście też Sebastian Pazurek, który też u nas w zarządzie bardzo, bardzo nas wspiera i pomaga. Też muszę to podkreślić. I jeżeli mówię, jeżeli wszystko funkcjonuje od góry i wszystko jest dobrze, to naprawdę drużyna też będzie grała dobrze, bo jest to wszystko poukładane. Mamy fajnego kierownika drużyny, Pawła Wójcika, który zajmuje się od początku, odciążył nas tymi sprawami od zaplecza zespołu. Paweł, też Ci serdecznie dziękujemy za tą współpracę i mamy nadzieję, że ona będzie kwitła dalej bardzo fajnie. Także mówię, u nas naprawdę to wygląda tak, jak powinno wyglądać w klubie, od góry do dołu, bez żadnego problemu.
Czyli wszystko musi być poukładane, tak jak powiedziałeś. Atmosfera jest bardzo ważna, później już to, co zostaje po prostu na boisku, żeby nie wchodzić z tym obciążeniem psychicznym na boisko i móc sobie spokojnie zagrać. Przypomnijmy, Unia Skierniewice 33 punkty, pierwsze miejsce po rundzie jesiennej klasy A grupy łódzkiej. No niesamowicie, 10 meczów wygranych. Jacek się tutaj śmieje w tej chwili, 3 remisy i oczywiście 0 porażek. Jacku, to jeszcze takie pytanie, niech z was selekcjoner Nawałka bierze przykład teraz z drużyną Polski, która gra przecież, stara się wywalczyć ten awans do Mistrzostw Europy w 2016 roku.
Nie no, ja myślę, że podsumowanie gry reprezentacji Polski to jest, można było to po prostu też zauważyć. No, jakby ten rok był bardzo dobry dla reprezentacji. Od dawna nie było tak dobrego wyniku. Łącznie, wiadomo, z dograniem Mistrzostw Świata i tak dalej. No i Ja myślę, że tutaj można iść w ślady reprezentacji, tylko po prostu życzyć im takich sukcesów, a wszyscy będziemy zadowoleni, jak będą grali na takim poziomie, bo naprawdę w tym momencie to reprezentują naprawdę wysoki poziom.
Przypomnijmy zatem, mamy końcówkę listopada, w programie Na Sportowo Jacek Krulik, Unia Skierniewice. Jacku, spotkamy się pewnie już gdzieś w rundzie wiosennej, teraz przed wami już święta Bożego Narodzenia, Nowy Rok. Ja wam życzę oczywiście prezentów, no piłkarzom wypada życzyć prezentów przede wszystkim takich, żeby zdobywali bramki, a zatem już wiadomo, będzie szedł, tak mi się wydaje, sponsor, będą pewnie może jakieś pieniądze pozyskiwane, będzie wam z pewnością łatwiej. Tego wam oczywiście pod choinkę życzę i na Nowy Rok, no i kolejnych bramek.
Postaramy się, żeby w przyszłej rundzie też wszyscy byli z nas zadowoleni. A jedynym takim naszym prezentem dla wszystkich to mogą być dobre wyniki i to będziemy chcieli osiągnąć, żeby po prostu też kibice i my cieszyli się z tego, że Unia Skierniewice wraca jakby do Skierniewic, bo każdy, tak jak mówię, z tym klubem się kojarzy, nasze miasto wszędzie, wszędzie, wszędzie ta Unia jest jakby znana. Dlatego mówię, ja do tej pory też dziękuję kibicom, którzy nas wspierali we wszystkich meczach i będziemy grali tak samo dla nich w przyszłej rundzie, żeby po prostu mieli radość z tego i przede wszystkim też my, żebyśmy mieli radość z grania. Także myślę, że będzie dobrze, no. I damy sobie spokojnie radę w przyszłej rundzie.
Zawodnik i trener Unii Skierniewice Jacek Krulik był moim gościem w programie Na Sportowo. Dziękuję bardzo za rozmowę, no i oczywiście wszystkiego najlepszego dla całej drużyny Unii Skierniewice.
Dziękujemy serdecznie, zrobimy wszystko, żeby kibice, którzy są z nami, byli z nas zadowoleni.
Na sportowo. Na sportowo. Podsumowanie sportowych wydarzeń minionego tygodnia. W każdy poniedziałek po 20:15 zaprasza Darek Machowski.